Boże, czy ja już wspominałam, jak bardzo lubię warzywa? Ta brukselka po prostu chodzi za mną już tak długo i się okazało, że teraz właśnie jest sezon na nią i jestem taka zadowolona, już się tak nie mogę doczekać. Boże. No i tak jak mówiłam, tak zrobiłam, zamówiłam piłkę, żebym mogła ćwiczyć biodra, więc będę na niej siedziała i już na niej siedziałam, no bo ta piłka przyszła. <laughs> Już na niej siedziałam w momencie, kiedy robiłam paznokcie, jak montowałam film. Fajnie bioderka pracują. Nie sądziłam, że będę jej potrzebować, ale jednak i cieszę się, że ostatecznie tak wyszło, że ją zamówiłam, więc będę pracować. Jak robiłam rosół, to odkroiłam sobie dupki od pietruszek i stwierdziłam, że spróbuję w końcu zrobić to, co widziałam wszędzie w social media, że z tych dupek wyrasta normalnie natka i można je w wodzie, zwyczajnie w wodzie rozmnażać. I dokładnie tak zrobiłam i zobaczcie, jak to się pięknie trzyma i jak to pięknie rośnie. W ogóle <laughs> zrobiłam to może, nie wiem, tydzień to ma chyba. Tydzień, może jeden dzień, więc rośnie to w zastraszającym tempie, bardzo szybko i w ogóle jak pięknie. Ta jedna to w ogóle magicznie urosła, bardzo dużo. Te dwie mniejsze już trochę mniej, ale rosną. Ostatnio mi to spleśniało. <laughs> Coś tam było nie tak, ale ta rośnie bardzo ładnie. No i ciekawa jestem. Potem to chyba trzeba włożyć do ziemi, jak już ono wypuści te korzonki. Tu widzę, że jest jakiś korzonek, idzie sobie. O tam. No kurczę, sztos.
Właśnie walczę z tym, żeby jeść mniejsze porcje. Ja jednak jestem taką osobą, która lubi zjeść rzadziej, a więcej, tak naprawdę się najeść, a w ciąży tak nie mogę, no bo nie mam miejsca na żołądek, to już mówiłam we vlogu treningowym. Więc przerzucamy się na takie talerze mniejsze, nie na obiadowe duże, tylko już Mati właśnie wpadł na ten pomysł i przełożył w szafce talerze, właśnie wam pokażę. O, o, o. Wszystkie talerze duże są tam, a wszystkie małe są tu, bo tak to było tutaj duże, tutaj małe, a teraz wszystkie małe są tutaj i będziemy jeść tylko na tych talerzach. I właśnie nakładam sobie pierwszy raz obiad na taki mały talerz. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ile tych ziemniaków, będę jadła ziemniaki, klopsy roślinne i kapustę kiszoną. Zobaczymy, jakie będę miała wrażenia. No ale już po prostu nie mogę się tak przejadać, no bo potem jest mi cały dzień ciężko. No nie mogę sobie na to pozwolić, bo to jest bardzo, bardzo niewygodne. Jednak optycznie jest łatwiej też psychicznie się najeść, jak jest na małym talerzu full wypakowane, niż na dużym talerzu tak jakoś malutko na środek nałożone. Więc zobaczymy, jak mi się to będzie sprawdzać. Mam nadzieję, że to jakoś trochę oszuka mój mózg i też się przyzwyczaję do tych mniejszych porcji, ale żeby faktycznie jeść częściej. Chociaż na ten moment po prostu muszę jeść mniej, nawet nie muszę jeść częściej, bo nie jestem aż taka głodna cały czas. No ciężki temat, naprawdę zmienia mi się wszystko, jeśli chodzi o jedzenie w ciąży, naprawdę. A w ogóle kapusta kiszona, ja nie wiem, to jest życie. Ja bym mogła po prostu jeść już prosto z miski, nawet bez tego obiadu, który mi się tam robi. 10 na 10. A tu jeszcze jest właśnie taka kapusta z targu, więc z takiej dużej beczki i ona nie jest taka słona i kwaśna jak taka z torebek z Lidla na przykład. No więc to już jest w ogóle bajka, bajka. Czasem dodaję sobie majonezu, a teraz w ogóle dodałam sobie trochę cukru, bo chciałam, żeby ona była, nie wiem, taka sałatkowa, jak tata robi. Tylko że no tata albo babcia, tam jest to w cholerę więcej cukru i jeszcze chyba jest tam olej. Ale ja dałam tak troszeczkę cukru i robi to bardzo dużą robotę. Naprawdę, Boże, uwielbiam. Dobra, powiem, że zarąbisty sposób, dlatego że tych ziemniaków na dużym talerzu byłoby bardzo mało, a tutaj mi się nie mieszczą i w sumie tego mogłabym nawet nie mieć, więc nie wiem, czy nie odłożę do garnka może na jutro połowę czy coś. Tak chyba zrobię, ale sposób mi się bardzo podoba. <sighs> Nie posoliłam sobie ziemniaków. Odłożyłam też część. Kurczę. I na razie psychicznie, pomimo tego, że oszukuję mój mózg bardzo świadomie, to mam wrażenie, że to jest bardzo duża porcja. Kurde, super. Jezu, żeby mi się ten pomysł sprawdził. Boże, nigdy tak nie robiłam, nigdy mi się nie chciało bawić w takie rzeczy. A teraz? <laughs> No, może. Może sobie tym jakoś pomogę. Niesłone ziemniaczki, super.
Git. Jakie ładne niebko jest. Wow! Jakbym wyszła na zewnątrz, to byłby ładniejszy kadr, bo tam jeszcze jest. Ale nie chce mi się, bo jest zimno. No i niebko jest, szczerze mówiąc, jedno z ładniejszych w ostatnich dniach, no bo było po prostu czarno na dworze o tej porze już. A teraz są jakieś kolorki, więc ładnie. Ale w ogóle właśnie z uwagi na to, że teraz nie mogę jeść sznycla, to przerzuciłam się na takie klopsiki roślinne z dobrej kalorii i z airfryera wychodzą super chrupiące i bardzo dobre. Są lepsze niż ten burger roślinny, bo tego burgera roślinnego już po prostu nie mogę patrzeć na to. Tak mi się to przejadło i już mi po prostu nie smakuje. No a te klopsiki no tak średnio cenowo wychodzą, bo są dosyć drogie. 9,99 za 180 gramów, czyli 5 zł na obiad wychodzi. No, chociaż kurde. No jakby tak policzyć miesięcznie, no to już w sumie jakaś sumka tam się zbiera. Ale są naprawdę takie dobre. Właśnie do ziemniaczków, do kapusty i takie klopsiki. Naprawdę bardzo dobre. Ale w ogóle to muszę jeść kapustę tak, chociaż już i tak mnie swędzą usta po prostu, bo mam bardzo podrażnione od alergii i nie mogę dojść do ładu, nie mogę ich zaleczyć po prostu, bo ciągle mnie swędzą od czegoś, od pomidora, od ogórka świeżego, dramat. I muszę jeść tą kapustę kiszoną tak, żeby <laughs> nie dotykać do ust. Dlatego tak dziwnie jem, ale muszę dotykać jak najmniej, a potem i tak od razu muszę iść umyć zęby, umyć buzię, naoliwkować się jakimś tam balsamem, bo inaczej to będę siedziała zaraz i będę drapać usta tak, że było tak, że mnie tak swędziało, na przykład jak zjadłam tofu, co się zorientowałam, że mam alergię, że wieczorem położyłam się do łóżka, w nocy mnie tak swędziało, że tak drapałam i rano się obudziłam normalnie z taką zeschniętą ropą, bo tak to wydrapałam. <sighs> Alergia jest, no słabo. Mam nadzieję, że po ciąży to wróci do jakiejś normy. Bycie dorosłym takie jest. Właśnie odbieram swój prezent świąteczny od Matiego. I to jest, no, dysk, żebym miała na czym przechowywać wszystkie filmy, także niespodzianki w dorosłości. Przyszło moje pierwsze zamówienie porodowe właściwie. Jestem po zajęciach z połogu, więc mniej więcej już wiedziałam, co zamówić, czego nie zamawiać, co jest fejkiem, a co nie. I tu w tym pudełku jest ile? 300 320 chyba złotych. A 300? Nie, więcej. 400 coś, ale jeszcze zamówiłam dwa żele do mycia buzi CeraVe, bo były w dobrej promce na Gemini. Matuś, weźmiesz to, bo to bardzo pyli. Dzisiaj właśnie rozmawiałam ze znajomą, że przyciągam to, co chcę, żeby się wydarzyło podczas porodu, czyli nie chcę mieć cesarki, chcę jednak urodzić naturalnie, więc na razie nie kupowałam nic pod cesarkę, typu jakieś tam na blizny, coś tam, tylko kupiłam wszystko pod poród naturalny. No i to są te majteczki z siateczki, które polecają wszyscy, więc ja też je zamówiłam z Horizon chyba. Największy rozmiar, jaki może być, po dwie sztuki i jedną, a nie, tu też są dwie sztuki, jakieś akuku, bo też widziałam, że są 2XL, czyli ten większy rozmiar. I w sumie trudno było znaleźć więcej z takich dużych rozmiarów, bo były tylko L łamane na XL, a ja na pewno się w to nie zmieszczę. Szczególnie jak jeszcze przytyję trochę, więc nie ma opcji. Plaster, ale no to taki do życia, nie pod to. A, podpaski na później, czyli nie na te pierwsze takie straszne i tragiczne krwawienie, tylko na później. To chyba też nam poleciła właśnie pani ze szkoły rodzenia. Podkłady klasycznie i podkłady takie duże. Chyba zamówiłam 3 opakowania. Tak, 3 opakowania, rozmiar 60 na 90. Tych podkładów poporodowych, no nie wiem, czy nie kupiłam za dużo, ale chociaż no dobra, no może i nie, bo tu jest pakowane po 10 sztuk. I właśnie pani nam powiedziała, żeby do szpitala nie brać za dużo tych podkładów, dlatego że panie się chętnie nimi dzielą, więc żeby w walizce nie zajmować sobie miejsca. Więc tu mam 40 chyba ich, bo 4 paczki po 10 sztuk. Nie wiem, czy mi się to przyda, czy nie, ale było tanie, bo kosztowało 7 zł, więc stwierdziłam, że dobra, może jednak. I to są, co to są? Wkładki, Boże, nawet nie wiem, jak to się nazywa. Laktacyjne? Ale po co to jest w sumie? Dobra, nie wiem. Wiem, że dziewczyny to kupowały, więc ja też kupiłam. Aha, i tych cieńszych podpasek kupiłam 2 razy po 8 sztuk. No nic, no zobaczymy. Przyciągamy to, co chcemy, czyli chcemy mało krwawić. Balsam Szostakowskiego to nam pani poleciła na chyba sutki podrażnione po karmieniu piersią, a mi się wydaje, że u mnie to będzie dramat, a chcę karmić piersią, więc znów przyciągam to, co chcę. Więc zobaczymy. I mam co? Jakąś lanomaść też na brodawki. A, 5 jednak podkładów zamówiłam. To nie wiem, czy nie za dużo. Chyba za dużo. Dobra, nieważne. I ostatni... Jezu, jakie ciężkie. A, no właśnie. Nawilżająca emulsja. Kurczę. Dlatego to było takie tanie. Bo to jest też pod prysznic. A ja tym myję też buzię, ale może to jest to samo. Zobaczę w składzie, bo mam teraz taką mniejszą typowo do twarzy. Może da się tego używać, ale wszędzie widziałam, to jest litr, wszędzie widziałam powyżej 120, a to było za chyba 86, no więc kupiłam. Także mam dwa razy, bo jedno pod zlew, a drugie pod prysznic.
I ostatnie to jest chyba zamówienie apteczne. Tak, i to jest... Co to jest? O Boże, glukoza, no bo mam test obciążenia glukozą o smaku cytrynowym. Dziewczyny polecały właśnie to o smaku cytrynowym, żeby się nie pożygać od tej glukozy i to podobno jest chociaż trochę lepiej. No nie wiem, zobaczymy. Też kupiłam cytrynowe, było jeszcze mango, ale cytrynowe podobno lepsze. I jakiś żel z kwasem hialuronowym do leczenia ran, do nawilżania ran. Chyba też do blizny później. Tak mi się wydaje. Jednej czy drugiej, nieważne. To, co jeszcze zostało do zamówienia, to są rzeczy dla bebika. Pieluszki, chusteczki, jakieś kremy pielęgnacyjne. Mam już posprzątane, więc mam gdzie wkładać te rzeczy. Wow. Chyba za dużo kupiłam tego. Chociaż kurde, nie wiem.